Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym powiedzieć coś o doborze koloru farb do obrazu. Jak widzicie, mamy tutaj dwa koła. Te koła nazywają się koła, koło barw, tak? Jedno i drugie. Tu jest takie prostsze, a tu jest bardziej rozszerzone. To jest wydruk, może on nie jest taki idealny, ale yy, na pewno pokażę, yy, o co yy, mi tutaj chodzi, tak? Żeby namalować piękny, spójny obraz, powiedzmy taki, mam nadzieję, że to widać. Ważne jest, żeby odpowiednio dobrać farby. Pewnie nie jeden, nie jedna z Was miała okazję, boryka, czy borykała się z takim problemem, że nie umiem do, dobrać koloru, kolor jest zbyt surowy, ten do tego nie pasuje i w ogóle ja nie wiem, o co chodzi z tymi kolorami. Się wydaje, że jak jest w opakowaniu dwanaście kolorów, to to wystarczy. No nie, bardzo często jest tak, że jesteśmy niezadowoleni z naszych efektów, a właśnie dlatego, że nie umiemy dobrać tych kolorów. Ale to jest, słuchajcie, naprawdę bardzo prosty sposób. Wykorzystując właśnie koło barw, bardzo łatwo zobaczyć, co byśmy, w jaki sposób te kolory sobie dobrać. Ja pokażę Wam sposoby, dwa sposoby wykorzystania koła barw. Jeden sposób to jest taki, że jeżeli zaczynamy malować obraz i powiedzmy tutaj mam pierwszy plan, taki bardzo ciepły z przodu, w jaki sposób ja go namalowałam? Jak widzimy, większość tych kolorów mieści się w tym obrębie koła barw. Nie po tej stronie, tylko właśnie po tej. I o to w tym wszystkim chodzi, że jeżeli chcemy jakiś element na obrazie, jakiś ten pierwszy plan, jak tutaj mam, prawda, namalowany, tutaj są odcienie bardzo ciepłe, więc dobieram kolory właśnie, które leżą w tym miejscu obok siebie. Nie biorę całego koła barw, tylko właśnie fragment, to jest bardzo ważne. Ważne na obrazie też jest to, żeby zrobić kontrast, prawda? Kontrastem, za chwileczkę pokażę, co może być kontrastem. Mam tutaj, zobaczcie, obraz przedstawiający mm, różę w szklanym wazonie. E, I co tu jest kontrastem? Kontrastem są róże i liście, prawda? No nigdy oddzielnie to nie występuje, tak? I gdzie my mamy ten kontrast? Gdzie on jest pokazany? Kontrast jest pokazany w, właśnie w tym miejscu.
Tu jest ta czerwień, a naprzeciwko czerwieni jest zieleń. W ten sposób szukamy kontrastów, bo spójność na obrazie, taka, takie przejściowe kolory, właśnie blisko siebie leżące, różne odcienie róż, czerwonego, różowego, prze, one prze, przemieniają się, przechodzą w lekkie fiolety, prawda? W niektórych momentach nawet o błękity, tylko one muszą leżeć blisko siebie. Wtedy najpiękniejszy efekt można uzyskać, naprawdę niesamowity. To samo z tymi, e, jeśli chodzi o kontrasty. Kontrast jest tak, błękit. Co jest, co jest kontrastem dla błękitu? Dla błękitu jest, jest kontrastem żółty, żółty albo pomarańczowy, w zależności od tego, gdzie się przesuwamy. E, dla fioletowego koloru to jest żółty, prawda? A dla niebieskiego to jest właśnie pomarańczowy. Patrzymy tutaj tak samo w, w tych wszystkich miejscach. Tu jest fiolet, tutaj mamy, tutaj mamy zie, y, y, żółty, prawda? Każdy, tutaj dokładniej widać, o, bo tu są, tu są linie bardzo dokładnie, słuchajcie, poprowadzone. Bardzo dokładnie tutaj widać. Jest jeszcze jeden sposób, tak? Mówię, e, dobieramy, pierwszy sposób to jest dobieranie kolorów bardzo blisko siebie. To nie znaczy, że cały obraz ma być namalowany, słuchajcie, w jednej tonacji. Jak widzicie, tutaj są ciepłe kolory, tu już są chłodniejsze, ale one leżą blisko siebie, tak? Centralny, to jest tak, trzeci plan mam tutaj, a drugi plan jest namalowany właśnie wybierając te kolory od żółtego po błękit, prawda? Także środkowy plan tutaj pięknie mi się też jest spójny, o, ładnie mi się tak zebrał. A pierwszy plan, ze względu na to, że on właśnie leży na tych zielonych i on jest właśnie ciepły, więc kontrastuje z tym drugim planem. To jest naprawdę bardzo y, ciekawe spostrzeżenie. Na pewno zobaczycie to i wy, dlaczego niektóre rzeczy widać bardziej na obrazie, a drugie nie bardzo. Wiem, że niektóre osoby mają problem z zastosowaniem koła barw, ale spokojnie, pomalutku do wszystkiego możemy dojść. Teraz powiem o trzecim sposobie. Trzeci sposób to jest taki, żeby na obrazie wybierać, e, tak trójkąta nie wzięłam, ale wytłumaczę Wam to. Żeby na obrazie wybierać kolory takie, które y, występują na rogach, na rogach trójkąta równoramiennego. Nie jestem dobra z matematyki, więc teraz się zastanawiam. Każdy bok równobocznego, każdy bok jest równy. Tak, z geometrii też nie byłam dobra. Ale chodzi o to, żeby tak, wybieramy ten kolor Ten kolor i ten kolor. Jak widzicie, to jest właśnie ten trójkąt. I ten trójkąt można obracać na różne sposoby. Jak sobie zrobicie taki trójkąt, który ma trzy równe boki, to i wtedy go tak będziecie obracać na kole barw, wtedy pokażą Wam się kolory, które ze sobą współgrają. One pięknie wtedy wyglądają na rysunku lub jakimś obrazie. Także jeżeli nie wiecie, jak podejść do kolorystyki Waszego obrazu, to zapraszam do tego, żeby zapoznać się z kołem barw. Koło barw można sobie wydrukować, można sobie wygooglać, tak sprawdzić, e, znaleźć sobie i też są specjalne kółka takie w sklepach plastycznych, które też pokazują nam te koło barw i jak też łączyć właśnie. Tam też jest ten trójkąt, który można wykorzystać. Zachęcam, żeby coś takiego sobie kupić. Tak, więc tyle o kole barw. Stosujcie, bo to jest bardzo fajne i bardzo proste narzędzie i za darmo, bo nawet jeśli nie drukujemy, możemy sobie otworzyć koło barw w telefonie i już po prostu mamy. No cóż, i kolorystyka już nie jest nam obca i jest całkiem łatwa, prawda? Życzę weny twórczej. Pa!